Witam Was serdecznie w kolejnym vlogu. Jest piątek, godzina 6, goście śpią. Mówiłam Wam, że nie będę Wam prawdopodobnie nic nagrywać, ale to akurat mogę, więc szybko się tu przemycam i działam. Nastawiam właśnie ciasto na ciabaty, za 10 minut chcę zacząć pracować i tyle, no. <laughs> Więc mam tu już mąkę, cukier, sól, zaraz dodaję drożdże, dodaję wodę, zagniatam i zostawiam. Wieczorem będziemy robili sobie grilla i te ciabaty będą właśnie do niego dodatkiem. Słuchajcie, korzystając z tego, że goście jechali z Polski samochodem, że była to rodzina, także nie ma obciachu, żeby o coś tam poprosić. No i że nie byliśmy w Polsce jednak od grudnia, a jest już połowa lipca ponad, to zamówiłam sobie do nich zamówienie z Tesco, póki jeszcze istnieje, <laughs> bo już niedługo chyba mamy ten luksus. I poprosiłam o przywiezienie takich rzeczy, wiecie, takich spiżarkowych rzeczy, które nie są lodówkowe, które mogą swobodnie zostać przewiezione bez lodówki, ale których mi już tutaj brakowało. Przede wszystkim spory zapas mąki żytniej, bo tutaj nie ma mąki żytniej lekkiej, może jest gdzieś, nie wiem, do zamówienia w jakichś ekosklepach online, jak się kupi na raz 20 kilo i płaci za nie milion, ale po co mam to robić? <laughs> Po co mam to robić? Nie ma limitu na przewóz mąki, nie uważam tego za jakąś wielką zdradę stanu, więc sobie zamówiłam. I pokażę Wam szybciutko, co tutaj mam, bo będę to zaraz rozpakowywała. Mam też troszeczkę kasz. Kasz tutaj w ogóle się nie zna, więc no, dużo jest rzeczy, których w innych krajach się nie je, a w Polsce się je i na odwrót. Mam kaszę jęczmienną, pęczak i kaszę gryczaną. Tutaj mam jakieś, o, jedno ziarno kaszy wypadło. Tutaj mam mąki i to są mąki żytnie, te lekkie. Wzięłam ich 12 kilo i to jest typ 720. Macie ostrość? Macie. Ich jest 12 kilo i pójdą zaraz do mojej spiżarki. Dalej następne rzeczy to tutaj mamy torbę, mamy kawę. Kawy kupiłam dwie, bo nie wiem, czy z racji tego, że likwidują Tesco, czy dlaczego, ale były niesamowite promocje na kawy i tak, bo były poprzeceniane z 70 zł na 40, z 60 na 40, więc wzięłam dwie, jedna już jest w ekspresie, ale no Tomek już ją dzisiaj pił i stwierdził, że jest zdecydowanie gorsza niż najtańsze sieciówkowe kawy w Szwajcarii, także chyba już nie będziemy z Polski kawy przywozić. Mam też, o kurczę, co tu robi mąka pszenna? Chyba mi dali jako zamiennik, bo wiecie co, ona ma, oni mają prawo coś takiego zrobić, jeżeli jest za mało, ale No nic, no mam pszenną pełnoziarnistą, będę musiała do czegoś ją zużyć, ale głównie ważna dla mnie była żytnia pełnoziarnista, która tutaj też na szczęście jest. Widzę 3, zamówiłam 5, jedną mi dali pszenną. O, jest czwarta, dobrze, dobrze, to tylko jedną podmienili. Mam tu też różne budynie, sodę oczyszczoną, <clears throat> bez komentarza. <laughs> Ja nie używam czegoś takiego w ogóle, ale Tomek bardzo lubi kurczaka, takiego typowego polskiego kurczaka, przyprawionego wegetą i papryką i ma marzenie zrobić sobie takiego kurczaka na rożnie, a nie mieliśmy wegety, także mamy teraz wegetę w domu. Mam jakieś tam batoniki proteinowe, ze 3 różne wzięłam na wypróbowanie też. Tutaj dalej mam trochę herbat, mam kaszę mannę, bo też nie wiem, gdzie tu to kupić. W Niemczech wiem, ale tu chyba nie widziałam. Znowu jakiś batonik. Mam zapałki. Mam pumeks, ponieważ mi się... no potrzebny mi jest ostatnio i nie mam żadnego, a tutaj szukałam pumeksów, to oj, ciężko naprawdę, takich zwykłych, tanich pumeksów po prostu nie ma. Dalej następna torba, jak widzicie, bardzo dużo <laughs> wafli ryżowych, ale smakowych. Uwielbiam te wafle ryżowe z papryką, ale często nam szkoda miejsca w samochodzie, bo jak jedziemy obładowani z Polski, no to nie ma już miejsca na takie rzeczy. Więc zamówiłam chyba 3 takie paczki albo i więcej. Mam wafle o smaku słonego karmelu. Tutaj znowu podmieniony na smak karmelowy. No ale okej, powiedzmy, że to to samo, nie ma jakiegoś dramatu. Mam mąkę na pizzę. Mąka na pizzę akurat tu jest, ale jest kilkukrotnie droższa niż w Tesco, więc jak już robiłam zamówienie, zobaczyłam, że jest, to stwierdziłam, że dobra, biorę. Zwłaszcza, że będzie nam teraz potrzebna, więc już nie musiałam latać po sklepach i też nie jest we wszystkich sklepach oczywiście. I tu mamy dalej te wafle, przyprawy, tak, wzięłam trochę różnych przypraw. Tutaj są jakieś tam czosnki granulowane, oregano, liść laurowy i tak dalej. Mam też paprykarz szczeciński, uwielbiam, już oczywiście nie było. I czy coś jeszcze tu jest? Nie, chyba nie. Także taki przegląd moich zapasów z Polski. A jeśli się dziwicie, o co tu chodzi, to my śpimy w biurze, ponieważ mamy sporo... Znaczy goście śpią u nas w sypialni i w gościnnym, a my śpimy w biurze tu, no z racji tego, że w piątek trzeba też pracować, a oni sobie śpią po podróży i już będziemy tutaj spać cały pobyt. No i też im wygodniej na pewno w sypialni i w gościnnym. Dobra, to tyle, jeśli chodzi o prezentację.
These skies have a different light, why noise that keeps me up at night? I can't help but think back to you. I wish that I could find a face that I would recognize. I replay the memory of you. It's been hard, you know I wanted to stay, caught us off guard, but there was no other way. Did you wait? 'Cause I've been counting the days, and I'm calling up to say I'm coming home to you. I'm coming home to you. Ooh, I'm coming home to you. And I know that it's time.
Witam się z wami w sobotę. Jest lepiej, powiem wam. Jest lepiej, ale wczoraj było duże <laughs> pogorszenie mojego stanu zdrowia. Nie wiem, pewnie po tym, że po prostu cały tydzień pracowałam, że też mamy gości i nie spaliśmy z czwartku na piątek za bardzo, <laughs> praktycznie no wcale prawie, że, bo goście przyjechali w nocy, a ja jak się wybudzę w środku nocy na takiej adrenalince z ekscytacją, że ktoś do mnie przyjechał, no to słabo u mnie z zasypianiem, ale nieważne. No w piątek po prostu gorzej się czułam, ale dzisiaj już tak jest trochę lepiej. Niemniej jednak czuję się za słabo na jakieś wycieczki, więc Tomek pojechał sam z gośćmi na dość długą wycieczkę na cały dzień, bo pojechali do Wesen, no to jest nad Walensee, no i to jest tak półtorej godziny samochodem z St. Gallen. Tam mają zamiar sobie chwilę posiedzieć nad jeziorem, później wsiąść w stateczek, przepłynąć do miejscowości pobliskiej, zrobić sobie tam piknik, wrócić, także długo ich nie będzie. I ja po prostu nie czułam się na siłach, żeby siedzieć nad wodą, czy się kąpać w wodzie i sobie tam pływać na tym statku i takie tam rzeczy. Nie, ja muszę <laughs> kiedyś wyzdrowieć. Więc zostałam sobie w domu, ogarniam. Będę trochę szykowała jedzonka i pokażę wam na pewno, bo mogę, <laughs> bo nikomu to nie będzie przeszkadzało, że będę gadała do kamery. I idę też na drobne zakupy, ponieważ nasz gość ma jutro urodziny, 86. <laughs> Mogę zdradzić, więc domyślacie się, jaki to jest członek rodziny. I chciałam po prostu kupić jakiś drobiażdżek, plus dokupić jakieś parę brakujących pierdółek na kolejne posiłki, także to jest powód mojego wyjścia z domu. Pogoda jest przeboska, jest gorąco, a ja durna mam t-shirt z takim dość długawym rękawkiem i długie czarne portki, więc się zaraz ugotuję. O, no ale jestem już pod sklepami, także już <laughs> połowa drogi za mną, tylko trzeba jeszcze kupić i wrócić i spoko, jakoś tam się nie ugotuje. Lepiej w tę stronę, niż żeby mnie przewiało. Dobra, Kończę. Widzimy się potem w kuchni. Mam kwiatki, mam trochę serów. <laughs> Prezent uznaję za zakończony, ale jestem debilem i zapomniałam kupić wszystkie inne rzeczy, po które poszłam. No. Właśnie mi się przypomniało, także chyba pora wracać do sklepu. No i dobra, jeżeli chodzi o rzeczy kuchenne, to mam tutaj tak, na grilla mam przyprawione już warzywa, tu jest cukinia, 3 rodzaje papryki i cebula. Będą również takie papryczki małe do pieczenia i mięso oczywiście. <laughs> Będą shish kebaby, będzie chorizo takie surowe, które będzie oczywiście ugrillowane, będą sery do grillowania i takie tam sprawy. Teraz robię ciasto. Jakie ja mogę robić ciasto? <laughs> No wiadomo, jogurtowe z owocami i z kruszonką. Robię takie normalnej wielkości ciasto, nie to takie gigantyczne, które jest w przepisie, którego Wam jeszcze nie dograłam, powiedzmy, nie dograłam dźwięku, no bo jestem chora, <laughs> więc czekam z tym chwilę, ale to jest to samo ciasto, czyli jogurtowe z owocami i kruszonką. I będę zaraz też szykowała sakiewki z ciasta francuskiego, które już są u mnie na kanale. To będą sakiewki z mozzarellą, suszonymi pomidorami, ale to też Wam jeszcze pokażę. I lecimy do piekarnika. Sakiewki robię tak jak w filmiku, który już Wam kiedyś nagrałam, czyli kroję kwadraty, wykrawam ten rand, wywijam. Tutaj będę układała troszkę pesto, troszkę mozzarelli, troszkę suszonego pomidora. Ale z racji tego, że mam troszkę inny format ciasta i tak mi lepiej pasowało, jeśli chodzi o rozmiar tych sakiewek, to mam też takie pozostałości tutaj drobne, powiedzmy, i będę robiła takie, no coś a la grissini, takie paluchy, które posypię przyprawami i też osobno upiekę jako taką przekąskę. I gotowe. Te zawijańce też posmarowałam pesto, po prostu. Już nie będę ich niczym innym przyprawiać, ale to upiekę, jak już goście wrócą, żeby było takie, wiecie, na ciepło podane, ciacho upieczone i ja idę się na chwilę położyć i spróbować wyzdrowieć.
You, but I'm coming home. I'm coming home to you. I'm coming home to you. I'm coming home to you.
Mamy już niedzielę, jest popołudnie i goście właśnie wyjechali. My dogorywamy, jeśli chodzi o choroby. Nie, powiem Wam, że mi się trochę już polepsza. To był dobry wybór, żeby wczoraj zostać w domu. No niestety Tomkowi się raczej <laughs> dopiero pogorszy. No i nie jest za zdrowy, ale Też chyba go troszeczkę łagodniejsza wersja dopadła, bez tego takiego obrzydliwego bólu gardła w pierwszej fazie, także nie ma jakiegoś dramatu. A ja myślę, że już nie będę tego vloga wam tutaj przedłużała za bardzo, bo już niewiele mam wam do powiedzenia i do przekazania w najbliższym czasie. Też nie będę nic ciekawego raczej już robiła w kuchni, bo trzeba pozjadać resztki. Wiecie, że ja się staram nie wywalać, aczkolwiek no przyznam się też szczerze, że po takich odwiedzinach kilkudniowych z gośćmi, gdzie się codziennie chce podać jednak coś innego na obiad, ciężko jest wyliczyć, ile kto zje, a nie chce się no, zrobić takiego efektu, że czegoś będzie za mało, to czasem mi się zdarzy coś tam wywalić, ale staram się. <laughs> Staram się to ograniczyć do możliwego minimum. Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnym vlogu. Pa, pa!